Auto zostawiłem Auto zostawiłem pod kościołem w Rodakach i naparzam czarnym szlakiem. Tu są górki, mm, są dolinki, są wzgórza. Las jest liściasty, ładny las, piękny, mało ludzi i to miejsce ma potencjał niezwykły. Są duże obniżenia terenu, wąwozy, górki, las mieszany i właściwie nikogo tutaj nie ma. Teren jest piękny. Ręce mam zmarznięte. Mało mam czasu na nagrywki, na powtórki. Natomiast cieszę się tym treningiem. Cieszę się tym spacerem jesiennym. To miejsce jest przepiękne. I to chyba najważniejsze. Kończę powoli wizytę w masywie e, Świniuszki. Krótka dzisiaj wizyta, no bo nie sposób, akurat takie możliwości były. Niezwykły potencjał, przepiękne trasy i trzeba eksplorować. Górki, las mega, wąwozy, źródełko szczęścia czy miłości. E, Mateusz Czernek, powinieneś już dawno, człowieku, zareklamować ten fajny kawałek Jury.